Po zakrapianym piwem wędkowaniu wsiadł za kierownicę, a kiedy zatrzymała go policja, okazało się, że 24-latek z Leszna jest poszukiwany, bo nie stawił się w wyznaczonym terminie w więzieniu. Do zatrzymania doszło w środku nocy na trasie z Osiecznej do Krzywinia. Patrol dzielnicowych z Lipna i Osiecznej otrzymał informację od dyżurnego leszczyńskiej komendy, że ulicami Osiecznej jedzie samochód, którego kierowca jest najprawdopodobniej pod wpływem alkoholu. Kiedy patrol w miejscowości Kąty próbował zatrzymać Forda do kontroli, samochód przyspieszył i zjechał w boczną drogę. Kierowca wyłączył światła i próbował ukryć się we wjeździe do jednej z posesji. Mężczyzna miał ponad promil alkoholu w wydychanym powietrzu. Zatrzymany tłumaczył, że dzień spędził na rybach, popijając piwo. Po wylegitymowaniu okazało się, że ciąży na nim wyrok za kradzież, a w policyjnym systemie figuruje jako poszukiwany do odbycia kary więzienia. Mężczyzna po wytrzeźwieniu usłyszał zarzut kierowania samochodem w stanie nietrzeźwości, kierowania samochodem bez uprawnień i niezatrzymania się do policyjnej kontroli. Grozi mu za to do 5 lat więzienia.